Hej kochani, z tej strony EmiFlesh i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Mam nadzieję, że się stęskniliście i ja witam Was z pięknego miejsca, bo z Rzymu, więc zapraszam Was na piękne cztery dni w Rzymie.
Ale najpierw słowem wstępu, dlaczego w tym Rzymie w ogóle się znaleźliśmy? Otóż jakiś czas temu ten oto tutaj gościu, czyli mój chłopak, miał urodziny i stwierdziłam, że najlepszym pomysłem na prezent będzie sprezentowanie mu wyjazdu do Rzymu, ponieważ wiedziałam, że jest to jedno z miejsc, które zawsze chciał odwiedzić. I tym sposobem pod koniec lutego trafiliśmy z ponurej Polski do pięknych Włoch. Naszą podróż rozpoczęliśmy od samego rana, żebyśmy jak najbardziej mogli wykorzystać te cztery dni.
Coś dla ciebie.
No.
<laughs> Ogólnie to Paweł, jak dowiedział się, że lecimy do Rzymu, to pierwsze co powiedział: ej, pójdziemy na stadion Romy? No, takie jest życie z fanem piłki nożnej.
Na całe szczęście wycieczka na stadion została mi oszczędzona, ponieważ sklep klubowy był w samym centrum miasta.
To jest ta, właśnie ta wilczyca, czy to jest coś innego?
Tak, to jest ta wilczyca właśnie.
Ta wilczyca mityczna.
Tak.
Ale ona jest jakimś y, znakiem tego klubu właśnie?
Tak, no patrz, no tu masz.
No dobra. Ej, ale <laughs> to wygląda na mega stare. To jest nawet...
No.
Z... To wygląda, jakby było z lumpa ogólnie.
No, ale widzisz sobie tego wilczka? I teraz mają znowu takiego wilka.
Widzę. Ej, czemu to wygląda, jakby było z lumpa? Zobacz na to, jakie pozaciągane.
No bo to może być stare.
To wygląda, jakby to był jakiś fan klub Gryffindoru, tak z mojej strony, bo ja się na piłce nożnej wcale nie znam.
No swoje. Tu jaki wilk, o.
Dla mnie to wygląda po prostu jak jeden wielki dom z Hogwartu y, Gryffindor.
No to czas zacząć prawdziwe zwiedzanie.
Po pierwsze, nie mogę gadać, bo jestem w Rzymie. A czemu to jest takie brudne? Chyba jednak to jest moje.
No to jest moje, bo to upadło mi na ziemię.
Okej. A po drugie, znajdujemy się właśnie w jakimś największym cyrku w starożytnym Rzymie, który powstał sześćset lat przed naszą erą, <laughs> także bardzo dawno. Tutaj bawili się tak, że po pierwsze były tutaj wyścigi rydwanów, jak sami widzicie, jest tutaj zdecydowanie na to miejsce. A po drugie było tutaj, słuchajcie, polowanie na zwierzęta. No i ludzie oglądali, jak jacyś sobie goście rzucali widłami w zwierzątka. No. Nic nigdy nie przestanie mnie zadziwiać, tak jak parkowanie przez Włochów. Patrzcie na to. Ma miejsca przy krawężniku? Nie ma problemu, zastawimy cię z każdej strony. Ej, ciekawe, czy oni jakby to są ludzie, którzy się znają i jakby wiedzą, że się zastawili, czy po prostu, czy po prostu mają siebie nawzajem w dupie. Nie, nie. Nie. <laughs> Tak się parkuje we Włoszech. E, no jest trochę miejsca. Generalnie tutaj króluje tylko jeden rodzaj auta i jest to taki smarcik.
Jest coś, na co czekałam od początku, kiedy zabukowałam bilety do Rzymu, a mianowicie pierwszy łyk Aperola w tym roku. Ja jestem wielką fanką Aperola, a e, zawsze po prostu we Włoszech on smakuje mi o wiele bardziej niż w Polsce, także cheers. O Jezus, weź to spróbuj. I?
Dobre.
<laughs> Dobry.
Ale ja nie jestem aż takim fanem.
No wiem, ja to uwielbiam. To jest, to jest totalnie mój smaczek.
Uważaj, bo zjeżdża.
Hmm.
Pewnie kojarzycie tą serię te, te Anioły i Demony, Kod, Kod Da Vinci, jeden i ten sam aktor, czyli Tom Hanks grał w nich. No i właśnie jesteśmy teraz na placu, w którym była odgrywana akcja Aniołów i Demonów. I dokładnie w tej fontannie był topiony ksiądz z tego filmu. I my uwielbiamy ten film, zwłaszcza właśnie Paweł. Zresztą jak mu robiłam tą niespodziankę, to właśnie dałam mu taką wskazówkę, że tutaj rozwiązywał zagadki ten detektyw Langdon, no. Także jesteśmy, dotarliśmy na miejsce.
Nie jestem pewny, że to jest to.
Nie jesteś pewien, ja, a ja jestem pewna, że to jest to miejsce. Bo ja wiem, że to było to miejsce, w którym było kilka fontan.
A, fajnie.
Szliśmy sobie wąską uliczką i nagle totalnie przypadkowo znaleźliśmy się pod Panteonem, którego w ogóle jakby nie szukaliśmy, po prostu szliśmy w drodze do Fontany di Trevi. No i oczywiście weszliśmy do niego, bo wejście tutaj kosztuje dla osób poniżej dwudziestego piątego roku życia, a ja jestem jeszcze dwa miesiące przed dwudziestym piątym rokiem życia. No to zapłaciliśmy niecałe dwa euro, no to oczywiście musieliśmy z tego skorzystać. No i właśnie tutaj się znajdujemy. W ogóle tutaj znajduje się otwór i zawsze byłam ciekawa, czy jak tutaj pada, to po prostu ta woda tutaj leci i jest mokro. Chciałam się bardziej dokształcić, szukając czegoś w internecie, ale niestety tu jest tyle ludzi, że po prostu internet nie działa. Wszyscy tutaj próbują kupić bilety. Nam też się nie udało kupić online, więc poszliśmy normalnie do kasy. Także zaraz wszystko wam powiem w voiceoverze na temat tego miejsca.
Panteon powstał w drugim wieku naszej ery. Początkowo był świątynią dedykowaną wszystkim bogom rzymskim, a później został przekształcony na kościół chrześcijański. Charakteryzuje się okrągłą rotundą z otworem w dachu. Panteon jest również miejscem pochówku kilku znanych postaci, w tym Rafaela, włoskiego renesansowego malarza.
Coś, czym nigdy nie przestanę się zachwycać we Włoszech, to styl takich dojrzałych Włochów, takich wiecie, takich panów mniej więcej po pięćdziesiątce wzwyż, po prostu oni się tak dobrze ubierają, że po prostu wszyscy wyglądają jak z filmu Dom Gucci.
Następnie udaliśmy się, żeby zobaczyć Fontannę di Trevi, ale okazało się, jak się w sumie spodziewałam, że jest to najbardziej tłoczne miejsce w całym Rzymie.
To, o, to ona!
Trochę tu tłoczno.
Coraz bardziej zaczynam wierzyć, że influencerki, które mają tam zdjęcia bez ludzi, to chyba robią je o piątej rano.
No kochani, jest pierwszy mały kryzysik. W ogóle wleciała porządna drzemka, bo my e, prawie wcale nie spaliśmy <laughs> dzisiaj w nocy. Dosłownie tylko te dwie godziny w ciągu lotu z Polski do Włoch, kiedy miałam dosłownie teleportację. Już mnie tak bolą nogi, ja w ogóle ja bardzo mało chodzę, ja tylko tańczę i siedzę tak to przed biurkiem. Więc jak cały dzień chodzenia wleciał, prawdopodobnie zrobiliśmy ponad dziesięć kilometrów, to po prostu mnie tak już łydy bolą, że o matko jedyna.
Ale wiecie, nie spać, zwiedzać i do rana za... No właśnie, także dokładnie to zrobiliśmy.
Rzym oficjalnie wygrywa jako najpiękniejsze moim zdaniem miasto w całej Europie z tych, których byłam. Jakby Budapeszt bardzo spoko, bardzo spoko był. Paryż w ogóle masakra, ale serio, to co tutaj widzę, to jest po prostu coś przepięknego, naprawdę. Jakby każde miejsce dosłownie w Rzymie jest warte uwagi i cały czas mam ochotę wszystko fotografować. Z racji takiej, że w Rzymie wszystko jest takie ładne, no to oczywiście trzeba to zobaczyć zarówno w wersji, kiedy jest jasno i kiedy jest ciemno, no bo jest wszystko ładnie podświetlone. A ten tutaj mi tylko marudzi, bo musi, trzeba mi robić zdjęcia.
Tak jest.
No, tak jest, właśnie. Wyuczony. Tak. Tak?
No.
Podobno są jakieś takie przesądy, że jak się rzuci prawą ręką przez lewe ramię, to tutaj się wróci. Jeśli dwie monety się wrzuci, to się będzie coś tam miało szczęśliwy związek, czy coś takiego, a jak się będzie wrzuci trzy, to się będzie miało nieszczęśliwy związek, ale pewnie coś poplątałam w tym momencie, ale ogólnie takie pierdoły słyszałam. W każdym razie wrzuciliśmy po jednej monecie przez lewe ramię prawą ręką, także po prostu wrócimy do Rzymu. Kiedyś.
Pewnie tak.
Pewnie tak. Ej, to jest tak ładnie, żebym wróciła tutaj, serio.
Kolejny dzień zaczęliśmy od pysznego śniadania we włoskiej kawiarni.
On będzie dobry. Ten cukier puder wpadł mi do tego, do gardła. Jak nie jestem fanką słodkich śniadań, to te we Włoszech po prostu tylko zawsze słodkie, bo tutaj wszystkie wypieki są takie przepyszne. Tak samo zresztą kawa. Ja w ogóle nie pijam kawy, prawie wcale. A tutaj drugi dzień z rzędu kawusia z rana. Zgadnijcie, gdzie idziemy teraz. No już chyba zgadliście. Zawsze mówi się o tych strasznych kolejkach przed Koloseum, a my właśnie weszliśmy w jakieś dziesięć minut, może nawet szybciej, bo kupiliśmy bilety po prostu przez internet wcześniej i powiem wam, że mega szybko poszło, serio. Więc teraz idziemy zwiedzać Koloseum.
Kochani, nie wiem czy wiecie, ale Koloseum to jeden z siedmiu cudów świata. Także mam już odhaczone chyba ich kilka, tak mi się przynajmniej wydaje. Bo dwa, no bo dwa mam odhaczone.
Dwa.
<laughs> Zawsze coś. Tutaj się odbywały oczywiście walki gladiatorów, znowu było polowanie na zwierzęta i w ogóle to wybudowali jakoś tak siedemdziesiąty, osiemdziesiąty rok naszej ery. A całe Koloseum zostało zbudowane na zlecenie rzymskiego cesarza.
Kupując bilety do Koloseum, automatycznie kupuje się bilety do Forum Romanum, więc oczywiście musieliśmy również je zwiedzić i tam w sumie było nawet więcej do zwiedzania niż w samym Koloseum.
Weszliśmy właśnie na Forum Romanum, tylko słuchajcie, tak wiecznie, zrobiła się taka trochę brzydka pogoda, że aż ciężko jest cokolwiek nagrać. O, tutaj się jakoś tak spokojniej zrobiło, weszliśmy.
No to fajnie, jakieś świątynia.
Ej, patrzcie, tutaj widać, jak to zostało zniszczone i tylko została resztka takiej kopuły tutaj. Wydaje mi się, że to był kościół, tak to wygląda przynajmniej. Jak taka świątynia.
Forum Romanum to miejsce spotkań starożytnych Rzymian. To tutaj odbywały się wszelkie sprzedaże, były ogłaszane nowiny, były świątynie, no ogólnie toczyło się tutaj całe życie. Potem udaliśmy się, żeby zobaczyć schody hiszpańskie i powiem Wam, że uważam, że jest to jedna z bardziej przereklamowanych atrakcji w całym Rzymie.
No ale nie powiem, przed schodami są bardzo ciekawe sklepy, z których raczej nie skorzystam ze względu na cenę, ale fajnie zobaczyć to wszystko w takim jednym miejscu. Zwiedzania zabytków po ciemku ciąg dalszy i powiem wam, że Panteon wygląda lepiej jak jest ciemno. Serio, jakoś jest taki ładniejszy. Co prawda my wczoraj byliśmy tutaj, jak było tak pochmurnie, ale o wiele lepiej to wygląda. Dzisiaj jest wyjątkowo pusto na mieście. Jest to Rzym, piątek wieczór, ale dosłownie przy, przy jakoś tak koło godziny dziewiętnastej po prostu popadało i nagle totalnie prawie zero jakiejś żywej duszy. Wszystkie restauracje praktycznie są wolne. U nas takie rzeczy w piątek wieczór to jest bardzo rzadkość. Mamy taką magiczną windę, która zachowuje się, jakby była tylko na jedną osobę, ale jest niby na trzy. Ja się trochę jej boję, bo ona wygląda tak. E, no elegancko jest, lustro nawet. Dzień dobry.
Nie no, wypas.
Ale słyszysz, jak ta impreza tutaj jest.
Zamknij drzwi. A.
Nie, no to nie da się inaczej.
Okej.
A, o!
Okay.
Ej, ale ja myślałam, że będziemy widzieć, co się tutaj po bokach dzieje.
Nie no nie, ale fajna.
Ue. I tu nasz apartament. Pierwsze kroki na Ziemi Świętej. Postawione. <laughs> Jesteśmy w innym kraju, państwie, państwie, Watykanie. Mieliśmy przed chwilą lekką przygodę z jeżdżeniem autobusem. Pierwszy raz weszliśmy do autobusu i dostaliśmy mandat, bo nie umieliśmy skasować biletu, który kupiliśmy, ale Damy radę, w sensie... Na szczęście jesteśmy w innym kraju i raczej ominiemy ten mandat.
Mieliśmy kupione bilety do Muzeum Watykańskiego, ale okazuje się, że do tego muzeum można wejść dokładnie tylko na określoną godzinę, na którą ma się kupione bilety. Także musieliśmy jeszcze troszkę zabić czas i poszliśmy na lody.
Jest mega głupia pogoda dzisiaj, teraz pada deszcz, ale jest w ogóle niebieskie niebo. I weź się teraz ogarnij na taki cały dzień chodzenia. Znaczy, po prostu nie mamy parasolki, bo nam się nie zmieściła do bagażu. Ale no sam fakt, że naprawdę to niebo jest niebieskie. A pada z niego deszcz. Znajdujemy się właśnie w najpiękniejszym muzeum, w jakim byłam w całym moim życiu. Naprawdę. Jest to muzeum oczywiście watykańskie, które było tworzone przez wszystkich panujących w sumie papieży przez naprawdę, naprawdę wiele lat. Pierwsze jego takie otwarcie było na początku szesnastego wieku, ale tak naprawdę dopiero otworzyli je jakoś w osiemnastym, tysiąc siedemset któryś rok to był. No i właśnie znajduje się w sali, w której po pierwsze wszystkie te obrazy są namalowane na ścianie, a po drugie ten sufit. Czy, czy wy to widzicie? To są same malowidła. Jak oni to robili tyle lat temu? Jak? <laughs> Paweł sprzedał mi dobrą ciekawostkę, ogólnie którą wie z filmu Anioły i Demony. Jeden papież wymyślił sobie, że wszystkie eksponaty mają mieć ucięte przyrodzenia i zamiast przyrodzeń mają takie listki. Chyba był troszkę y, zgorszony faktem, że y, musi to, na to patrzeć. Ciekawe.
sto pięćdziesiąt nawet jest tu po lewej.
Ołówek? I to jest ołówek?
No chyba tak.
Za sto pięćdziesiąt euro? Tak się robi biznes w Watykanie. <laughs> Umieram. Umieram, serio. Jesteśmy teraz w jakimś tam przedsionku, w którym mało ludzi jest. W ogóle wszędzie jest tak duszno. I w ogóle jakby tutaj chcecie tak porządnie sobie pozwiedzać, nie wiem, może jeszcze z jakimś przewodnikiem, to szczerze, cały dzień wam tutaj zleci, bo my sobie tak po prostu chodzimy, no i przeczytamy tam jedną na piętnaście tabliczek, co nie? W sumie ile tutaj już jesteśmy? Dwie godziny równe. Dwie godziny równe ładzimy, a tak naprawdę to y, tylko sobie chodzimy. Więc strasznie dużo do zwiedzania, ale moje nogi już mi odmawiają posłuszeństwa po tych dwóch ostatnich dniach, bo my codziennie robimy po jakieś piętnaście kilometrów albo więcej. Wyszliśmy z muzeum, ale wiecie co? <laughs> Odpuszczamy sobie tą bazylikę. Ja już wiem czemu. Tu ludzie mówią, że nie zawsze udało się im tutaj wejść. Bo to chyba chodziło o tą kolejkę. Czy widzicie tych wszystkich ludzi za mną? Oni czekają, żeby wejść tam. Ja wiem, że to jest przepiękne miejsce. Chciałam na żywo zobaczyć Pietę, ale przecież my tutaj byśmy stracili dosłownie cały dzień.
No a potem żałowałam, że nie poszliśmy, ponieważ ludzie na TikToku pisali, że ta kolejka zajmuje maks godzinę.
Więc robimy jakieś foty i jedziemy chyba coś zjeść, bo już głodni jesteśmy. To?
Ja nie.
Ty nie jesteś głodny? Ja jestem. A ty zjadłeś wielką pizzę jeszcze.
Jesteśmy właśnie obok Panteonu za dnia, w sobotę o godzinie szesnastej i polecam wam wybrać może inną godzinę na zwiedzanie go. W tym momencie jestem trochę zmieszana. Jest drugie Koloseum. <laughs> Jakby zaczęli budować Koloseum, ale stwierdzili, że chcą większe.
Takie dziwne, właśnie mniejsze.
No mniejsze, no właśnie mówię, że jakby stwierdzili, że jednak chcą większe, ale to już zaczęli robić. Siedzimy sobie właśnie mega zmęczeni w restauracji. Stwierdziliśmy, że sprawdzimy, ile kroków robimy w ciągu dnia. I słuchajcie, ja tyle, to ja nie przeszłam chyba od... Nie wiem w sumie kiedy. Może kiedyś szliśmy na cza...
Od urodzenia chyba.
Od urodzenia. Nie no, może kiedy szłam, szliśmy nad ten... Jak to się nazywa? Oko, oko, pomóż mi, morskie oko. Nad morskie oko...
Na Kasprowy więcej.
Na Kasprowy i na Morskie Oko rok temu to może było więcej, ale raczej w ciągu roku tylko raz tak się zdarza. Mamy trzydzieści dwa, nie, nic nie widzicie, nieważne. trzydzieści dwa tysiące kroków. Wczoraj trzydzieści tysięcy, dzisiaj jeszcze się nabija, ale na razie jest dwadzieścia ileś tysięcy. To daje mniej więcej dwadzieścia kilometrów dziennie. Ja się nie dziwię, że nas stopy bolą. Buongiorno. To nasz ostatni dzień i idziemy sobie właśnie już z naszymi plecakami, bo musieliśmy się wymeldować. W ogóle wyglądam jak wojowniczy żółw ninja. Ty trochę mniej.
Normalnie.
Ty wyglądasz normalnie. Ja wyglądam, kurde, jakbym wróciła do podstawówki. W każdym razie idziemy sobie na ostatnie nasze śniadanko gdzieś w okolicach fontanny di Trevi. Zobaczymy sobie ją ostatni raz. No i w sumie co? Jakieś pamiątki i spadamy, bo mamy za sześć godzin lot. No i właśnie odkryliśmy, że w niedzielę tutaj zawsze są barierki przed fontanną, a w niedzielę ich nie ma. Więc można jakby co sobie podejść idealnie do fontanny. Chociaż to sprawia, że strasznie dużo ludzi ją okupuje i nie da się praktycznie nigdzie zrobić zdjęcia bez ludzi. Ale dzisiaj to po prostu jest lampa, lampa. I jest tak gorąco, że po prostu żałuję, że wszystkie rzeczy, które mieliśmy ze sobą, musieliśmy już dzisiaj założyć na siebie. Bo szczerze, można chodzić dzisiaj, mam wrażenie, może... No ja bym chodziła tutaj w bluzie, tak na luzie.
W spódniczce można chodzić.
No może nie, no w spódniczce bym nie chodziła, <laughs> to nie jest...
No kurde, no zobacz.
Nie, nie jest aż tak ciepło. <laughs> Ale na luzie bym chodziła, a taka po prostu za długi rękaw i nic oprócz tego, co nie? No, a wracamy zaraz do Polski, w której jest pewnie z pięć stopni.
No i jak powiedziała, tak zrobili. Uważam, że to był bardzo udany wyjazd i jeśli szukacie miasta idealnego na city break, to uważam, że Rzym jest najlepszym wyborem.
No to witamy w Polsce! Było miło, ale się skończyło. Mam nadzieję, że Wam się film podobał i widzimy się w kolejnym. Siemka!